Jak środa to oczywiście ślub od pierwszego wejrzenia. Co prawda nowe odcinki pojawiają się na playerze we wtorek, ale na tyle późno, że kto by to po nocy oglądał. Najnowszy siódmy już odcinek programu zaczął się w połowie podróży poślubnej Pyśki i Adama, czyli trzeciej pary siódmego sezonu. Po kilku dniach spędzonych z żoną z TVN-u Adam chyba zaczął ogarniać, że Pyśka nie ma jednak takiego samego podejścia do bliskości w związku co on i o ile na początku starał się trzymać ją cały czas za rękę i ciągle zagadywać, tak teraz głównie milczą i chodzą razem, ale nie jak para, tylko jakby byli z jednej wycieczki. I pilnują się, żeby im autokar nie uciekł, ale wycieczka powoli dobiegała końca i trzeba było podjąć jakieś decyzje, więc Adam zapytał, co dalej, do kogo jadą, do Pyśki czy do niego. Żona spojrzała na kalendarz i zadecydowali, że najpierw do niego, a później on może przyjechać na 3 dni do niej. Adam zdziwił się, dlaczego tylko na 3 dni, ale Patrycja uważała, że skoro później idzie do pracy, to nie będzie jej mąż na chacie potrzebny, będzie jej tam węszył pod jej nieobecność, bez sensu w ogóle. Patrycja uznała jednak, że tak będzie najlepiej pod względem czasowym i choć Adama ten argument nie przekonywał, to wciąż zaklinał, że są świetnie dobrani i świetnie się dogadują. Ostatniego dnia jednak Adam odkrył, że Patrycja po prostu nie lubi okazywania uczuć publicznie, więc wystarczy, że zostają sami i już jest wszystko git. Postanowił przygotować dla niej kolację niespodziankę. Niespodzianka polegała na tym, że Patrycja siedziała w pokoju z zamkniętymi oczami, a Adam przynosił po kolei do pokoju elementy tej niespodzianki. Nie to, żeby słyszała brzęk talerzy czy nalewanie wina, ale okej. Ważne, że Patrycja poczuła się zaskoczona i wyglądała na ucieszoną. W sumie w tamtym momencie wyglądali, jakby to się faktycznie mogło udać. A Patrycja wyznała, że czuje, że życie u boku Adama będzie ciekawe i będzie ją często zaskakiwał. Pyśkę natchnęła refleksja, że od 3 lat nie mogła znaleźć faceta, a tutaj rzut beretem od Warszawy żył sobie taki Adam, z którym po 4 dniach czuła się, jakby się znali hoho i dłużej. Droga do Adama była dosyć długa, bo musieli dojechać na dworzec we Wrocławiu, później odebrać samochód Adama z Ogrodzieńca, a stamtąd dojechać do Bełżyc, więc dotarli późno w nocy. Mama przywitała ich ciepło, wyściskała najpierw Patrycję, która tego nie znosi, ale cóż, później Adama, a na koniec ich oboje.
Przytulaśna teściowa się trafiła. Mama Adama stwierdziła, że widać, że syn się zakochał, bo jest spokojny i zadowolony. Widać, że mama też mocno cieszyła się z nowej synowej. Tymczasem Piotr chyba skutecznie wytrącał Dorocie wszystkie argumenty przeciwko wspólnemu zamieszkaniu od razu po podróży poślubnej, bo faktycznie wprost z wakacji przyjechali do Zduńskiej Woli do mieszkania Piotra. Puścił Dorotę przodem, a ona od razu uderzyła do kuchni, normalnie jakby u siebie w domu była. Piotr powiedział, że kiedy Dorota przekraczała próg mieszkania, poczuł, że to ta chwila, na którą czekał, kupując to mieszkanie. Małżonka Piotra nie poczuła się jak w domu, poczuła jedynie, że okej, teraz muszę tu pomieszkać i się dopasować. Szczególnie nie spodobała jej się bieżnia w salonie obok stołu. Coś już zaczęło między nimi zgrzytać, bo Dorota wyznała, że Piotr ma jakąś wizję tego, jaka ona ma być i jest w tym na tyle stanowczy, że oczekuje od niej, że to ona ma się do tej wizji dopasować, a decyzję może podejmować jedynie w błahych sprawach. Wyznała też, że niczego nie ustalają w trakcie rozmowy, bo wszystko ma być tak, jak Piotr chce. Oj, to nie brzmi obiecująco, zwłaszcza pierwszego dnia wspólnego mieszkania. Dorotę drażnił fakt, że Piotr nie mówił jej, co mu się w niej nie podoba, a ona nie wierzyła, że wszystko mu się podoba. Kolejnego dnia Dorota postanowiła nie marnować czasu i rozpocząć pierwszą dramę, siedząc zapłakana przy stole i pytając Piotra, czy uważa, że ona nic od siebie nie daje. Piotr odpowiedział, że daje od siebie tyle, ile jest w stanie, a ona uznała odpowiedź za wymijającą, kolejną zaś odpowiedź uznała za atak i to w sumie była taka pierwsza mini kłótnia. Dorota uznała, że Piotr jest mało konkretny. Piotr nie umiał ewidentnie odpowiedzieć na pytania żony, która w sumie sama chyba nie wiedziała, jakie odpowiedzi chce uzyskać, więc po prostu ją przytulił. Jak Dorota się już wypłakała, to Piotr zabrał ją na sushi, gdzie miesiąc wcześniej ze znajomymi świętował znalezienie mu żony. I wtedy ni z gruszki, ni z pietruszki zapytał Dorotę, czy chce mieć dziecko. Ona odpowiedziała, że tak, ale gdzieś za 3 lata, czym zaskoczyła Piotra, który zdecydowanie planował zostać tatą wcześniej i wyznał jej, że za 3 lata będzie za stary. Idąc za ciosem, Dorota powiedziała, że jest kwestia tego, gdzie będą mieszkać, bo są z różnych miast. Piotr stwierdził, że tutaj nie ma kompromisów, bo mogą mieszkać albo w Lublinie, albo w Zduńskiej Woli. Dorota zaproponowała, że może spotkają się w połowie drogi, na co Piotr zareagował wzburzeniem, mówiąc, że nie wyobraża sobie, że dziecko miałoby się wychowywać bez dziadków, że co Dorota sobie myśli w ogóle. Dorota, chcąc uniknąć kłótni, powiedziała, że zgłaszając się do programu zdawała sobie sprawę, że będzie musiała się przeprowadzić, ale nie dlatego, że ktoś jej każe, tylko dlatego, że sama będzie chciała, i żeby Piotr jej nie wyliczał, że on ma to i to i to, bo ona też ma wiele. I tutaj Piotr już w ogóle się zdenerwował do tego stopnia, że kiedy Dorota chciała, żeby dał jej rękę, zignorował jej prośbę, patrząc jej prosto w oczy. Finalnie jednak wziął żonę za rękę i przyznał jej rację, że czasem ciężko do niego dotrzeć. Piotr wyznał, że potrzebuje silnej osoby, która będzie zmuszała go do pracy nad sobą. Państwo Rosołowe UBRITS zaczęło siódmy odcinek od wspólnego wynoszenia śmieci. Później siostra Kasia zabrała ich na obiad do rodziców jej i Kamila. Agnieszka czuła się swobodnie, ale pilnowała, żeby nie zjeść za dużo, bo jak wyznała, przytyła 3 kilo od ślubu i niby nie musiała jeszcze uważać, bo wciąż łapała się w widełki wagowe wytyczone przez swojego męża. To jednak wolała nie popuszczać sobie pasa. Choć przy rodzinnym stole dopytywano się Agnieszki, czy kuchnia teściowej jej nie smakuje, ona konsekwentnie nie dopychała się jedzeniem. Okazało się, że nazajutrz Kamil wracał do pracy, więc rodzina zapytała Agnieszki, co ona będzie robić w takim razie, z takim trochę wyrzutem, jakby chcieli powiedzieć: no hello, ty nie robię, Kamil będzie pracował, a ty co? A ona jeszcze miała urlop po prostu. Po powrocie zrobili zakupy, bo Agnieszka przecież miała mężowi gotować. Okazało się jednak, że kawalerska kuchnia Kamila jest tak niepraktyczna i mała, że Agnieszka nie wiedziała, co ma gdzie włożyć. Po chwili okazało się, że Agnieszka zrobiła reorganizację szafek i Kamil już nie wiedział, gdzie co ma. Najbardziej brakowało mu szuflady na wszystko, która według niego powinna być w każdej kuchni, ale żona wytłumaczyła mu, że taka szuflada będzie tam, gdzie ona powie, że będzie. Po wyjściu z kuchni Agnieszka zajęła się resztą mieszkania, co coraz mniej podobało się Kamilowi. Wyrzucała mu wszystkie tak potrzebne rzeczy, jak choćby instrukcja obsługi od mikrofalówki, a co jeśli któregoś popołudnia zechciałby ją przeczytać? W ogóle jak tak można wyrzucać komuś nieużywane instrukcje? W zwiastunie kolejnego odcinka wiać było, że nasza rosołowa para nadal będzie miała dużo planów we Włocławku, plany więc będą bazowane na kalendarzu księżycowo-kieszonkowym Kamila. Dorotę z Piotrem czekają kolejne mini-dramy i gównoburze, zaś Patrycja i Adam będą rozpisywać sobie podział domowych obowiązków. Na ten moment najbliżej bycia zakochanymi w sobie wydają się być właśnie Adam i Patrycja, bo Agnieszka i Kamil to już jest jakieś stare dobre małżeństwo, które tylko rozwozi rosół po domach, sprząta w chacie i szuka okazji do wyjścia z domu, żeby nie musieć spędzać czasu w swoim towarzystwie. A u Doroty i Piotra Żona poddaje testom cierpliwość męża, chcąc sprawdzić limity jego wytrzymałości, a Piotr ciężko znosi te próby. Finalnie poza kłótnią między tą dwójką dalej nic się nie dzieje. Jak myślicie, czy Piotr przeprowadzi się ze swojego M3 do Lublina do teściów, żeby czekać 3 lata, aż zaczną starać się o dziecko, czy finalnie się raczej nie dogadają? Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem bye bye wiadomo.